Witam Was serdecznie w 9. odcinku Zagrajmy w Chronicles of Riddick Assault on Dark Athena i kontynuujemy rozgrywkę. Musimy przejść przez Atenę i pomóc Dutcherowi w naprawie statku do ucieczki. Musimy się tu uzdrowić. Akurat nie będziemy mieli pełnię zdrowia. Nie mamy kasety, żeby napełnić. Ktoś już to używał.
Gravity generator.
A, generator grawitacji.
The spine of the ship.
Kręgosłup statku. Goście po prostu polecą. Jak zginą. O, widzieliście? Polecieli. Yeah. O, mamy nową zabawkę. Pistolet maszynowy. To jest nowa broń w tej grze po prostu. Musimy się bardzo blisko trzymać tej krawędzi tutaj. Lewej. Bo jak pójdziemy
Cock breath.
za bardzo w prawo, to nas wciągnie po prostu i zginiemy.
I'll blow your head off.
O, i gościu poleciał. Z bronią poleciał. A, za bardzo się wysunąłem. Poleciał! I w dół. O kurwa, ale mi ściął. Skurwiel jebany. Skurwysyny.
Jebane skurczysyny. Kurwa. Jak oni mogli mi tak szybko ściąć kwadraty zdrowia 2? I się kurwa chowa tam teraz za tym słupem. O, poleciał. Z daleka go ściąłem, gościa. Lecisz, kurwo. Patrz, kurwa, kiedy on mi ściął ten trzeci kwadrat. Lecisz, kurwo. Ja pierdolę. Dobra, wezmę to. Bo tam do pistoletu mam mało amunicji maszynowego.
There's no escape!
Kurwa. Skurwysyny. Patrz, teraz się kurwa chowają.
Eat shit and die!
Jeb, kurwa. No. A ten mi nawet nie zauważył. Chujec. No. Ten też, o. Hi. A nie byłem ukryty przecież. No i dobrze. Chuje pierdolone. Dobra, to teraz trochę poużywamy tego. Zapis.
O, i drugi ten. A byliśmy tam, gdzie pokazuję celownikiem, a teraz idziemy tu. Jesteśmy w drugim chodniku. Aha, nie wiem, co to jest w ogóle. Mogę tu zejść w ogóle? Mogę. O, jakieś...
Up until now, it fed on civilians,
No, jakieś robaczki.
and the helpless.
Latarkę mamy.
Now the feast is biting back.
Ale w ogóle polegam na Ejeszajnie.
Fucker's gonna need a body bag.
Spinaj się. O, wyrzuciłem gościa. <laughs> Haha. Fajnie. Fajnie zrobili te animacje wszystkie.
Boy, sucking freak!
Dobry ten karabinek.
That you that stinks of shit?
Tamten gościu poleciał? Nie.
Fucking die!
On ze strzelbą jest, to mi takiej krzywdy nie zrobi z daleka. Poleciał. Skurwiel.
You're gonna die, shit for brains!
No raczej to wy zginiecie. Ha, zawis, widzicie? W zajebistej kurwa pozycji. Yeah! <laughs> O, mogę nim poruszyć, żeby poleciał. On się zaczepił o ten, o przeszkodę. O, jest i ten, maszyna do leczenia.
End of the line! I'll blow your head off.
Ale muszę najpierw zlikwidować gości. O, kurwa mać. Ej. No nic, musimy jeszcze raz. Pójdziemy jeszcze raz.
Up until now, it fed on civilians, the weak, and the helpless. Now the feast is biting back.
On o tych stworach powiedział, tak? Wspinaj się. A, poleciał. Yeah, pięknie. Co, by nie widzicie mnie w ogóle?
Come on!
Lecisz, kurwo.
I fought corpses fiercer than you. Fuckhead!
Co to miało być? Kurde, aż 3 razy musiałem wystrzelić na niego, żeby poleciał. Dobra. Z powrotem musimy wrócić do paralizatora.
End of the line! Time to die!
Giniesz, kurwo.
I'll rip your lung!
Giniesz, kurwo. Ja muszę się uzdrowić. Przynajmniej chociaż 2 kwadraty. Tu jest dalsze ten, bo jest zielony, a tu jest czerwony. Czyli nie tędy. Będzie jeszcze jeden pas grawitacji? Chyba nie. Chyba już koniec będzie. Patrz, nawet mnie nie widzą. Ej, dobrze. Dobicie, tak jak w Butcher Bay było.
Your ass is mine!
Ta? Moja dupa należy do ciebie? Raczej wątpię. A raczej twoja dupa należy do mnie. <laughs> A, tutaj można wystawić gości. Tylko gdzie tu się robiło, żeby się wciągnęło ich do tego? Gdzieś tu się ich wciągało do przestrzeni kosmicznej.
Die, damn you, die! Little piece of meat for the grinder.
Gdzieś tu się ich wciągało wszystkich, ale nie pamiętam gdzie. Uruchamiało się ich, wciągało wszystkich. Wiem, że gdzieś to się to uruchamiało. Ale gdzie to ja nawet nie mam pojęcia. Albo gdzieś się w coś wstrzelało prawdopodobnie. A ja muszę to zrobić, zanim oni mnie zobaczą. Albo po prostu ich pozabijam. Bo oni są bardzo, bardzo twardzi.
You pill sucking asshole!
No. Jakoś to poszło. Przynajmniej odzyskałem broń. A, bo się strzelało tu w szybę. A, no widzicie, to jeszcze raz. Bo straciłem kupę życia, a ja nie chcę tracić życia. Tylko muszę sobie broń wziąć. O, teraz. I musimy poczekać, aż to się zamknie. Aż przestanie szumieć. Bo musi się to zamknąć. I wszystkich powciągało w pizdu. O, można iść dalej. Bo ich było tutaj za dużo i dzięki temu ułatwienie jest.
Shut down the drone track!
A tu już musimy normalnie już zabijać. Zabiłem go?
A, sam go zabił, swojego. Widzieliście? Kaksaker? Wy jesteście kaksakerami. Chujasy, kurwa. Własne koki, kurwa, ssacie.
Drone me!
O! <laughs> Gościu ze strzelbą był, sukinsyn. Dotytułuję ten odcinek jako rdzeń grawitacyjny i dalsza eksterminacja. Ha, zaskoczyłem go. Na tym zakończę odcinek. Co to było? Gówno było, kurwa. No. My mamy tu uruchomić maszynę. Ale najpierw się uzdrowimy.
Got zero options and the numbers dropping fast.
Zero opcji, a liczba szybko spada.
I'll take a ride.
Na przejażdżkę się zabierzemy jakimś tym wysięgnikiem. No, wagonek droidów. No i na tym zakończymy odcinek i do zobaczenia w następnym.
Unit 2-7, report to cell deck 5. Unit 3-9, report to cell deck 4, relay corridor. Riot control requires extra firepower for the prisoner cleanup.
Gotta stay in the dark.
I'll investigate.